Że ta woda jak zawsze jest, to widzisz, że ona jest
Cześć ludzie kochani, słuchajcie, chcę wam coś pokazać niesamowitego, wiecie? No normalnie to jest morze. Patrzcie, tutaj są ludziska, a tutaj jest morze i ludzie normalnie, patrzcie, jak idą daleko. Czekajcie, spróbuję wam przybliżyć, dobra? Patrzcie, gdzie ci ludziska idą. Oni są około ile, Mateusz, gdzieś od plaży?
No, 8 km prawie.
Z kilometr od plaży i patrzcie normalnie i ta woda sięga im do... No gdzieś do kostek?
Tylko że jak woda przypływa, to zobacz, dokąd jest, z ile metrów do góry.
Do kolanek? Patrzcie, tutaj jest plaża, a zobaczcie, gdzie ci ludziska idą. Patrzcie, jak daleko, kilometr od plaży. No dobra, woda im sięga do... Nie, no do kolan. O, tutaj, patrzcie, jeszcze tutaj. Zobaczcie, a tutaj jest ta trasa, gdzie jeździ pociąg.
Nie, Mati tak nie
Tutaj jest ta trasa, gdzie jeździ pociąg. Tu synek krzyczy, tato, nie wpadnij do wody. A tutaj jest też ta kolejka. No i tutaj jak, bo teraz jest przypływ, tato, czy odpływ? Sorry, odpływ. I dlatego teraz poziom wody jest bardzo obniżony. Ale chcemy się dzisiaj kąpać, bo jest bardzo gorąco. O, i tutaj mamy ten całe wesołe miasteczko. I co? Ten telefon to ja po prostu muszę jeszcze trochę dopracować. Okej. Dopracować, wiecie co, bo ja miałam wcześniej taki badziej. To jest mój telefon nowy i próbuję po prostu go wyczuć. Dlatego mówię, no tak jak mówiłam, no żeby tak, wiecie, było wszystko. Nie chcę, żeby, mówię, było super, ale też nie chcę, żeby był badziej, jak nagrywam. I naprawdę staram się z całego serca, żeby było jak najlepiej. No tak to właśnie wygląda. Dobrze, moi kochani, to nasz hotel, z którego nie jestem zadowolona, bo teraz moje dziecko, proszę, co Damianku cierpi, bo spał na poduszce od pierza i wiecie. I teraz po prostu zadrapać się możesz, Niuniu, co? Ale jeszcze trochę i pojedziemy do domu. Jeszcze pójdziemy na deser, później się...
I powiedz, że jutro dostanę niespodziankę, jak będę grzeczny.
Co?
Jak jutro będę grzeczny, to dostanę niespodziankę, myślę, że to Lego baza, a to będzie Lego.
Tak, idziemy, słuchajcie, tu jest molo, idziemy. Ile tato ten molo ma gdzieś mniej więcej? Kurczę, tak na oko. Ile? No, 2-3 kilometry. Dobrze, moi kochani, no to papasi. Trzymajcie się.